Cześć, z tej strony kotartemis, a w tym odcinku przedstawię wam postać Bodhiego z gry Payday dwa. Zapraszam do oglądania. Bohdi jest znaną postacią z legend świata przestępczego, ale niewielu zna człowieka kryjącego się za maską. Bohdi był założycielem gangu byłych prezydentów, dzięki temu Bohdi jest znany w kryminalnym podziemiu ze względu na swój ekstremalny atletyzm i śmiałe napady. Jego ostatnie wyczyny siły w Mumbaju i Austrii zwróciły uwagę Bane'a, który dał mu zaproszenie do gangu Payday. W czasie gdy Bane rekrutował Bodhiego, większość jego towarzyszy już nie żyła, zgodnie z prawem lub procesami sądowymi. Mając niewiele opcji, ostatnie dwie próby, Bohdi jednak zaakceptował ofertę Bane'a i dołączył do gangu Payday. Bohdi jest trzynastą grywalną postacią w Payday dwa. Został wydany w swojej tytułowej paczce postaci wraz z The Point Break Heist trzeciego grudnia dwa tysiące piętnastego roku. Drugą opcją, jaką mógł podjąć, mógł służyć w wojsku. Bohdi jest drugą postacią posiadającą umiejętność pasowania. Jest drugą postacią, która nosi normalne ubrania uliczne. Będąc jeszcze w Wenezueli, nawiązał kontakt ze sportowcem Onno Osaki. Nauczył on go, jak używać prób siły w naturze. Bohdi ukończył tylko sześć z ośmiu prób. Szczerze mówiąc, to wszystko, co znalazłem na internecie na temat Bodhiego. Tak więc to by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Cześć!